Dobra, wreszcie jesteśmy w aucie czteronapędowym, które się najlepiej spisuje w takich właśnie warunkach, jakie dzisiaj mamy, czyli śnieg, lód, bardzo ślisko. Na początku zaczniemy klasycznie już po, od poślizgu e, podsterownego. W tym aucie on nie występuje tak mocno jak w aucie przednionapędowym, ale też występuje, więc wypada, żebyśmy sobie go przeanalizowali. Zobaczcie, jak to wygląda. Ok, zobaczyliśmy, jak wygląda klasyczny poślizg podsterowny w aucie czteronapędowym. Jak tego uniknąć? Tak samo jak w poprzednich samochodach, czyli pamiętajmy, mniej skręcamy kierownicą, odpuszczamy gaz, hamujemy, przenosimy ciężar na przednie koła, żeby się lepiej wrzynało w ziemię, żeby po prostu uzyskać lepszą sterowalność przednich kół. Zobaczcie, jak to wygląda. Przerobiliśmy już poślizg podsterowny w czteronapędówce, teraz zajmijmy się poślizgiem nadsterownym i o tyle, o ile musimy pamiętać o tym, że, czy pamiętajmy o tym, że po prostu auto czteronapędowe jest bardzo neutralnym samochodem, natomiast częściej zdarza się poślizg nadsterowny. Zobaczcie, jak to wygląda. Zrobiliśmy sobie poślizg nadsterowny, ja nie zareagowałem, auto się okręciło. E, oczywiście reakcja na jaką powinienem zrobić i tu znowu wracam do tego, że jako właściciel Akademii Bezpiecznej Jazdy powinienem Wam powiedzieć, po prostu naciśnijcie hamulec, uspokójcie samochód, żeby auto spokojnie się zatrzymało i było bezpiecznie. Jako kierowca rajdowy mówię Wam, że powinniście, czy możecie spróbować zrobić coś innego, mianowicie zakładacie lekką kontrę na kierownicy, sterujecie gazem, auto w piękny sposób powinno zostać wyciągnięte w kierunku jazdy. Ale tutaj jest ten sam problem. Pamiętajcie o tym, że jeżeli jest dobra przyczepność, założycie za dużo kontry, bądź dodacie za dużo gazu, to wtedy niestety auto zostanie odwinięte w drugą stronę i to jest bardzo, bardzo niebezpieczna sytuacja. Musicie na to też uważać.
Proszę Państwa, podsumowujemy ostatni samochód, najbardziej neutralny, e, najlepiej spisujący się w tego typu warunkach, czteronapędowe Subaru Forester. Pamiętajcie o tym, że występuje efekt zarówno podsterowności, jak i nadsterowności. O tym wszystkim już mówiłem. Po raz kolejny zaznaczę to, że jak macie dużą nadsterowność, to pamiętajcie, jeśli nie czujecie się na siłach, jeśli nie chcecie z tym walczyć, to jest najbardziej bezpieczne, po prostu hamujecie. Hamujecie, wytracacie prędkość, bezpiecznie powracacie na, par-, na, na właściwy kierunek ruchu. Jeżeli natomiast macie, e, trochę zacięcia, trochę żyłki, to oczywiście na, e, otwartych przestrzeniach, w bezpiecznych miejscach próbujecie, e, próbujecie wyprowadzić auto. Poprzez oczywiście kontra, bardzo płynna, delikatna kontra i dodajemy płynnie gazu. Pamiętajcie, w tym aucie, w aucie czteronapędowym, szczególnie na lepszej przyczepności, też wystąpi efekt odwinięcia, więc jeżeli macie poślizg nadsterowny, założycie kontrę, bi-, bądźcie bardzo, bardzo ostrożni. Niech ta kontra nie będzie za mocna, niech tego gazu nie będzie za dużo, bo pamiętajcie, że czym lepsza przyczepność, to szybciej Was odwinie w przeciwnym kierunku.